Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dishonored. Moi drodzy, jeżeli chodzi o walkę z tamtym gościem, który miał klucze, ja miałem uciec tylko i wyłącznie, nie biłem się z nim, po prostu miałem to daleko w nosie i zrobiłem to w takim wypadku, po prostu buchnąłem mu te klucze, uciekłem i tyle. I to było wszystko, więc akurat tam nie było jakoś specjalnie co nagrywać. A tutaj chyba musimy troszeczkę akurat połazić. Teraz tu mam jakiś pistolet, dobra, okej, tu jest kusza. Tym się atakuje, prawym ten, dobra, ale tutaj chyba skakanie byłoby lepsze, nie? Właśnie, tu chyba jakoś muszę przejść, nie pamiętam dokładnie jak, ale chyba jakoś muszę się przedostać dalej. Wiem, że coś tutaj było, o. Dobra, okej. Remedium? Aha, bo to jest do many chyba tak, ja już tego mam tutaj naprawdę sporo. Muszę wejść na to coś. Muszę wejść na to coś, a żeby wejść na to coś, muszę się jakoś tutaj akurat przedostać. Z tego co pamiętam, to właśnie tam jest brama jeszcze, nie? Nie wiem, czy ja tutaj coś znajdę takiego, co mi pomoże jeszcze. A weźmy sobie siódem... Nie, szóstka to jest serce. Tam jest runa gdzieś nade mną. Nie wiem, czy jest sens akurat biegać za tą runą. Straszne mam opory, żeby nagrywać to Dishonored, ponieważ wiem, że i tak ja będę miał złe zakończenie w tym Dishonored. I strasznie męczy mnie to, że ja już nie będę miał żadnego innego wpływu, jeżeli chodzi o polepszenie tego zakończenia, bo już tyle tego chaosu tutaj porobiłem, że gorzej być nie będzie. No niestety, no tak to po prostu tutaj wygląda. Weźmy sobie siódemeczkę, tak żeby akurat przeskoczyć. I teraz tak, tu gdzieś on przyjeżdża, nie? Żeby się dostać właśnie akurat do tej bramy. Mam wrażenie, że to dałoby radę zrobić, tylko jak tutaj akurat... O, w ten sposób stąd mogę skoczyć? Czy stąd mi się uda skoczyć, czy mi się nie uda skoczyć? Nie wiem, może stąd mi się uda w ogóle wejść. No nie, no nie. F się anuluje mignięcie. A może tutaj... Ej, z tego budynku chyba byłoby znacznie lepiej skoczyć, nie? Takie też mam wrażenie właśnie, że byłoby znacznie, znacznie lepiej. Nikogo tu nie ma? Nikt mnie nie widział? Chyba nie, ale ja bym bardzo chciał jeszcze podskoczyć tam wyżej. Tutaj. O tu. Okej. Dobra, jesteśmy na górze.
O! I stąd mogę sobie chyba wejść tutaj na to już. Tak, na to będę już mógł wskoczyć i sobie przejedziemy tamtą bramą dalej. Oczywiście to będę musiał jeszcze jakoś wyłączyć, ale żeby... Muszę ominąć po prostu tutaj jeszcze tych wszystkich jegomości. Tam widzę, że są jakieś możliwości przejścia jeszcze, ale może nie będę tam łaził, bo mam wrażenie, że to będzie akurat bardzo, bardzo długa eksploracja, a tego jakoś za specjalnie bym nie chciał. No właśnie, w ten sposób, tak jest. Dobra, i teraz musimy tutaj szybko zejść. Tak jest. O właśnie, no i teraz mogę sobie tutaj akurat przejść, nie? Tam sobie przeskoczymy. Chyba tu była możliwość przejścia, bo tutaj widzę, że z tamtej, tam z drugiej strony pewnie będą jeszcze jakieś takie opcje, że <clears throat> były tam pioruny, więc raczej nie będę miał takiej możliwości, żeby jakoś na spokojnie sobie przejść, ale to już chyba tyle tutaj. No tak, chcemy akurat przejść do Starego Portu, jak najbardziej. Ja nie pamiętam, czy F5 się zapisywało? Tak, chyba tak. Okej. I co dalej? W którą stronę teraz akurat ja mam przejść? Gdzie ja mam dalej iść? Nie mam najmniejszego pojęcia. Wejście do kanałów. Okej, tam mi gdzieś pokazuje, więc chyba będę musiał się przedostać teraz. Zależy czy górą, czy dołem. Tu jest jakieś światło. To nic nie dało. To średnio trochę chyba, nie? Tak mi się wydaje, że powinno się jakoś to rozbić. Ale nic nie poszło, nie poszło. Tutaj. Może tutaj coś znajdę. Może tutaj coś będzie. Może jakoś uda mi się przejść naokoło tędy. O, a tutaj jakieś dodatkowe bonusiki, rzeczy. Kościany klucz. <clears throat> To chyba nie jest kościany klucz, tylko coś innego. Obrażenia zadawane przez płaczków odnawiają niewielkość... No to nie, to nie, to nie, to nie. Nie wiem, który to był, co mi się akurat teraz dodał. A dobra, to tam mniejsza o to. Te kościane amulety to już tak mam tutaj ułożone takie, które są w miarę względnie dobre dla mnie, więc nie wydaje mi się, żebym musiał akurat coś jeszcze tutaj takiego dodawać, szukać. Tędy? 28.
Nie ma tu nikogo, kto miałby mnie zauważyć? Wejście do kanałów jest gdzieś na dole, czyli tutaj tędy musiałbym przejść, tak? No dobra, spróbujmy. Nikogo nie ma? No nie, nie ma tutaj nikogo, jest cicho i spokojnie. W takim razie kogo ja mam się obawiać tutaj? Szczurów nie ma, płaczków nie ma, więc co dalej? Okej. Pocisków mamy mnóstwo. O właśnie, życie się przyda na pewno, bo jedno akurat sobie zużyłem. No i tyle. Więcej tutaj akurat nie widzę. Dobrze. No co jest? Halo? Dlaczego to się nie zatrzymało? Kanały w starym Dunwall. Dlaczego mam wrażenie, że tutaj jednak będą przeciwnicy? Mam dość sporo amunicji, także powinno być ok. Tu ktoś jest. Brama kanałów. Nie no, nie widzę, żeby tutaj ktoś łaził. Mógłbym spróbować tam przeskoczyć.
Wish I had a last swig of whiskey.
Whisky. Skąd ja ci wezmę whisky, panie kolego? Może gdzieś tam właśnie będzie. O tutaj może akurat przejdziemy i coś znajdziemy. A może i nie. Może właśnie akurat tutaj nic nie będzie. A to zadanie z whisky to tylko i wyłącznie jest takie... Co jest? On chyba sobie w głowę strzelił. O kurde. Okej. Chyba tak. A czy ja mogę to otworzyć? Potrzebny klucz do kanałów. No dobra, ale czy ja mogę na przykład, czy on będzie miał? Nie. No on już jest po fakcie. Ten pan kolega. A czy tutaj górą gdzieś jakoś mogę przeskoczyć, przefrunąć? Nie, raczej nie, więc tutaj tylko i wyłącznie zostaje nam ta opcja. O, co to? Co to?
Co to jest? Kurde, jakieś takie tutaj w ogóle strzelające dziabongi. Czy to mogę... Nie, tego chyba akurat nie mogę ogarnąć, bo... Ale tam coś... Klucz do kanałów, 114 metrów. Okej, chyba dołem będziemy mogli przejść, a tu jest pusta butelka. Myślałem, że whisky akurat, którą mogłem mu zanieść, no ale jednak nie. Czekajcie, tu jest jakieś... A tu? O tu? Też puste butelki. No dobra, spróbujmy przejść dołem. Chyba mogę tutaj troszeczkę hałasu porobić, nie? Takie przynajmniej mam wrażenie. O nie! Jak to tak? Jak to tak we mnie strzeliło? Hej, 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 hej. Co jest? Co jest do diaska? Halo? Nie, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to chciałem, nie to chciałem, nie to chciałem. O to chciałem. Dobra. Tu sobie przeszliśmy. Zamek i safe. Ty durna pało, mam coś nowego dla ciebie. Ta stara wiedźma babunia Łach powiedziała mi, stracisz smak, a whisky w miesiącu wiatr, potem twoje oczy przygasną w miesiącu ziaren i wydasz swój ostatni oddech w miesiącu lodu. Okej, czyli 3 miesiące tutaj są. Wiatr, ziaren i lodu. I mam pewnie sobie tutaj akurat znaleźć. Wiatr to jest piąty, ziaren 2, 5, 2 i 8, tak? 5, 2, 8, chyba tak. No dobra, okej, nie do końca to, nie do końca to chciałem. 5, 2, 8. Okej, dobra. To było łatwe. Kościany amulet. Grabarz. Podczas noszenia ciał poruszasz się nieco szybciej. No to tak... Czy ja wiem, czy to jest akurat mi bardzo potrzebne? Chyba raczej niespecjalnie, nie? Jest kolejna pusta butelka. Tam dostałem tylko i wyłącznie troszeczkę złota. Zapiszmy sobie grę. I chodźmy dalej. Muszę uważać na to coś tutaj, co jest. O to, o właśnie. Okej, jedno. Drugie.
Gdzie? Oż ty, kurde, jeden ty. Jest perła, więc zawsze akurat mogę sobie coś... O! I po sprawie. Teraz poszło dobrze. Tutaj będzie jakaś perła? Tak jest. Też jest akurat perła. Nie lubię takich niespodzianek za specjalnie. Ale dobrze, że mam dość sporo akurat amunicji do pistoletu, więc mogę sobie pozwolić na jakieś takie strzelanki. Tu jest zapis, więc pewnie będzie więcej tych... O, właśnie. Chyba tutaj muszę akurat przepłynąć, nie? A no tak też mi się wydawało, że tak będę musiał właśnie akurat zrobić. Teraz pytanie, czy ja dam radę akurat tak długo wytrwać. Tutaj chyba na dół. Dawaj tę pełkę. Okej. O właśnie, odnów sobie oddychanie, dobra. No i chodźmy dalej, bo ja nie mam zielonego pojęcia, czy ja dobrze w ogóle płynę tutaj. Mam wrażenie, że nie za specjalnie. Tam jest klucz. Jak mam się dostać do klucza? Tędy, tędy chyba. Może nie tędy. No nie, jakoś tak nie chce mnie tędy puścić. Hej, no dawaj, co jest? Dlaczego nie mogę tędy przepłynąć? No nie ma powierzchni. Tu jest, dobra, okej. No to coś czuję, że ja się tutaj napływam i to dużo. Takie mam wrażenie. Dobra, zapiszmy sobie grę. Nie, nie mogę zapisać? Jest, zapisało mi. Okej, no to jeszcze raz. Coś mi się tutaj akurat nie podoba. Tak do przodu? Nie. Nic nie widzę, kurde. Tutaj jest jakoś tak ciemno dziwnie, że naprawdę ciężko jest mi się rozeznać, co tu się dzieje. Dalej? Do przodu? Aha, tam dalej mogę popłynąć, dobra. Tu mogę... To tak, odetchnąć troszeczkę, dobra. Tak też zrobimy. No i teraz na dół. Dobrze, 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 dobrze. Płyniemy do przodu, płyniemy do przodu. I co, i do góry teraz?
Chyba jeszcze tutaj będę musiał zanurkować. A może tędy teraz? Może tutaj właśnie. Okej, spróbujmy wejść po schodach. Bo to właśnie może akurat okazać się, że tędy mamy teraz przejść. Bo muszę uważać na te rośliny takie strzelające. Bo coś czuję, że jeszcze je tutaj zobaczę, jeszcze je tutaj znajdę. Pistolet. O, pięknie, troszeczkę akurat takich materiałów przydatnych. Dobrze, cieszę się. Naboi mi akurat troszeczkę ostatnio było. A czy tutaj na górze jeszcze coś znajdę? Jest. Jakieś tam krabowe rzeczy, ale nie do końca mi są potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi o ten zwój miedziany, to...
Someone kill this crazy witch! I could make you rich!
Quiet now. Granny needs to concentrate.
Cześć babcia.
Don't kill me! Granny Rags, stop! Stop!
Co robisz? Urywek niezatytułowanego rękopisu zapisanego bazgrołami. Mocniejsze niż rzeźby kościane. Czaszka pełna sprytu. Żółć wieloryba, stos kości. Do połysku odrapane. Rozpal ogień, rozpuść tłuszcz, czarną ślinę z gęby puść, niech zakipi, niech zakipi. Pióra, ptak szalonym okiem upadły na ziemię. Ziarna pokrzywa kolczata, okej, wrzuć tę kolcowinę. Zamieszaj odrobinę, jakieś brednie takie naprawdę faktycznie tutaj dość duże.
Can't we at least talk about it?
My knife's got to be nice and sharp to cut into your skeleton, Slackjaw. Nice and sharp.
Nie, nie. Nie chciałem tego.
Bones of the great Leviathan, protect me!
Nie chciałem tego. Nie chciałem... <laughs> Kurde.
They do as I tell them, dear. Should I tell the rats it's time for dinner?
Nie, babunia, nie. A kurde, nie, nie o to mi chodziło. Ja! Nie ogarnąłem, że kontrolem się przydusza ludzi. Chciałem po prostu kucnąć, a kuca się C.
You think you're going to save him? He's not worth it.
Chciałem kucnąć i ukraść jej ten klucz.
Now Granny is going to kill you just like all the others.
Ale teraz dałem czadu po prostu, naprawdę.
What's wrong? Can't you find me?
No nie mogę cię, babunia, znaleźć, no kurde, no czego oczekujesz, no.
Now you'll see what I can do. It's too late for him, and it's too late for you. You will die, and I'll carve spells into your ribs.
Ojejku. No i co, ja mam tą babcię zabić, tak?
You're a fool to try to help him, a fool, and now you're going to die.
A gdzie jest babunia? Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie ona jest. Ale chciałem, kurde, bardziej jej pomóc, niż ją zabijać.
Burn the cameo and you kill her.
That's the best you can do, dearie. Well, it's not enough. Shield me, ocean fogs, shield.
No, she's not gone. She'll come back. I slit her throat 3 times already. She'll just keep coming back until you find her cameo. You have to destroy it. Burn the cameo in the furnace.
Co mam zrobić? Co mam zrobić? Bo nie wiem, co mam zrobić.
See? She's back. She can't be killed.
Not so easy to be rid of Granny Rags, is it?
Tu coś jest. Okej. Co mam dalej zrobić?
Shield me, ocean fogs, shield me. You think you're going to save him?
Tak, tak, włóż. No już trudno, no już.
Worth it. Now Granny is going to kill you just like all the others. What will I write on your skull? That you were a fool. Now you'll see what I can do. It's too late for him.
Okej, dobra, i teraz zabiję babunię, tak? Okej. Klucz do kanałów. Ale nic więcej tutaj akurat nie ma. Kurczę, nie chciałem jej zabijać. Ja niepotrzebnie rozpocząłem tą walkę. Kurde, pomyliłem kontrol z kucaniem. A, kurde, dobra. No trudno, no trudno, no. Mój błąd, mój błąd. Wyszło jak wyszło, trudno, będziemy mieli takie zakończenie, a nie inne. Czy uda mi się pomóc w ogóle temu gościowi jeszcze? Bo ja bym go chciał, już jak ją zabiłem i popełniłem akurat taki problem, to może uda mi się ją uwolnić, nie? Znaczy jego.
Wanna know something funny? When we were kids, we were all scared of Granny Rags. Thought she was a terrible witch. Then we grew up and figured she was just a sad old lady. We were right the first time. Now ain't that funny? I owe you. This won't even the score, but it's all I got left. Luck to you, Corvo.
Pewnie jakąś kasę dostałem. No. Kilka stówek dostałem od niego.
No i dobra. No to teraz do tego odpływu, tylko nie wiem, którędy. Gdzieś? Znajdziemy tutaj coś jeszcze ciekawego. Mapa kontynentu pandzyńskiego. No okej, dobra, niech będzie. Cokolwiek to znaczy. Jeszcze jakieś rzeczy pozbierałem tutaj. Trochę monet akurat wpadło. No i do góry. Runa. Dobrze, niech będzie.
You find your way into such interesting places, Corvo. At the eye of the storm, raging between Granny Rags and this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other. Crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Emily. Where is she now? How does it feel now, knowing your allies betrayed you? Strange how there's always a little more innocence left to lose. And Daud, the man who killed the Empress. You had him in the palm of your hand, and you let him walk away? You fascinate me.
No tak, Dauda właśnie akurat nie zabiłem, tylko mu podebrałem klucze i uciekłem. I w sumie tyle było. Tędy nie przejdę. Tutaj? Chyba tu. Mogę to jakoś sterować? Nie, nie widzę jakoś za specjalnie, żebym w ogóle nawet mógł. Nie wiem, czy ja w ogóle płynę w dobrą stronę, czy w złą. Żebym tutaj miał trafić? Brama kanałów. A no właśnie, wróć do bramy kanałów, bo tutaj chyba akurat klucza potrzebowałem, a teraz od babuni akurat ten klucz dostałem, nie? No właśnie. Dokładnie tak. Dobra. Kogo tu mamy? No mordujemy wszystko. Nie będziemy się akurat nawet zastanawiali, co tutaj się będzie działo. Kurde, chcą mnie ugryźć? To ach, im zaraz tutaj w ogóle pomogę. O nie. Naprawdę? Teraz pytanie, gdzie ja mam iść? Czy ja mam tam przeskoczyć? No tak jakby tam akurat jest wyjście z kanałów, nie?
No tutaj jest wyjście z kanałów jakieś. No i dobra, ominęliśmy wrogów. To się rozwali pięknie. Nawet nie wiedziałem, że tutaj mogę wskoczyć. No ale dobra. Cieszy mnie to niezmiernie, że akurat tak mi się udało. I tam na górę. A co jest tutaj na dole? O tu. A, szczur. Jakaś gruszeczka. I gdzie teraz? Wyjście z kanałów. Przejdź do pubu. Moi drodzy, skończyliśmy. Rozegraliśmy misję do samego końca. Zobaczmy, co będzie dalej. Na ten moment mamy zwykłe wczytywanie, więc najprawdopodobniej tutaj nic takiego strasznego się nie będzie działo, a ciąg dalszy fabuły zobaczymy sobie w następnym odcinku. Może nie będzie on dzisiaj, ale widzimy się, mam nadzieję, że na dniach. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zgrania.